M K S Zagłębie kropka P L. Dla wszystkich kibiców Zagłębia Lubin.
Witamy się z Wami w dwudziestym czwartym odcinku podcastu M K S Talk. Filip Trokielewicz, kłaniam się nisko. Razem ze mną tradycyjnie rozmawiał będzie Paweł Junory.
Cześć Filipie, cześć wszystkim.
Kilkanaście dni upłynęło, odkąd e, ostatni raz rozmawialiśmy o Zagłębiu Lubin, więc e, nazbierało się sporo tematów, które wydaje mi się, że należałoby przedyskutować. Miedziowi w tym momencie oczywiście znajdują się na obozie przygotowawczym w tureckim Belek, gdzie szlifują formę przed nadchodzącą rundą wiosenną. Tam rozegrali dwa sparingi jak dotąd. W pierwszym, kiedy mierzyli się z trzynastą siłą rumuńskiej ekstraklasy, zremisowali bezbramkowo, no a w drugim spotkaniu Lubinianie wygrali dwa do jednego z niemieckim drugoligowcem i jesteśmy w stanie już co nieco powiedzieć po tych dwóch meczach, przy czym mając na uwadze, że sparingi to jest taki materiał poglądowy dosyć mocno, kiedy trenerzy bardzo często rotują składem, testują nowe ustawienia, nowe schematy, et cetera, et cetera. Też tak, kiedy zastanawiałem się nad tymi sparingami, bo po tym drugim meczu miałem taką myśl właśnie kiedy graliśmy z Magdeburgiem, że kurde, Zagłębie dobrze wygląda w tym spotkaniu. Przede wszystkim podobało mi się przechodzenie z fazy obrony do ataku i na odwrót, no i też doskok dosyć wysoki, natomiast wtedy przypomniał mi się zeszły rok, kiedy pod wodzą Piotra Stokowca świetnie wyglądaliśmy w sparingach w Turcji, notowa- Zagłębie notowało bardzo dobre rezultaty tam, a potem przyszła liga, przyszło co do czego, weryfikacja i, i było po prostu kiepsko, dlatego wydaje mi się, że wnioski tak, ale nie daleko idące na ten moment.
Tak, po dwóch meczach rozegranych podczas obozu coś możemy powiedzieć, ale też z drugiej strony nie tak wiele, no bo uważam, że bardziej istotną informacją od tego, jakie były wyniki tych sparingów, jest to, że zawodnicy są w większości zdrowi, nic tam się poważnego nie dzieje. Ci, co mieli urazy, bądź też wracali po jakichś dłuższych rekonwalescencjach, również biorą udział w jednostkach treningowych i grają w sparingach. To, to jest bardzo ważna informacja ze względu z perspektywy nas, kibiców, ale również z perspektywy sztabu szkoleniowego, który ma do dyspozycji wszystkich piłkarzy i tak naprawdę dzięki temu, że może ich wszystkich zawodników sprawdzić, no to trenerzy będą mogli na czele z Waldemarem Fornalikiem będą mogli wybrać tylko w odniesieniu do, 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 do formy sportowej, do umiejętności, a nie tylko dlatego, że, no, że coś trzeba wybrać z musu i to jest bardzo duża wartość, z tego powinniśmy się cieszyć, że, że faktycznie to zdrowie naszym piłkarzom dopisuje. Ten pierwszy sparing z, Botoșani. Nie uważam, żeby to, to był jakiś taki super rewelacyjny mecz, a tym bardziej, że, że drużyna rumuńska też nie pokazała się z jakoś rewelacyjnej strony. Magdeburg był na pewno lepszym przeciwnikiem, pomimo tego, że jest na samym dole, czy na samym dole może nie, ale przy samym dole tabeli drugiej Bundesligi, no to tak czy siak ta druga Bundesliga no, jest, no, patrząc tak ogólnie, lepsza niż polska ekstraklasa, więc co by nie mówić, graliśmy z wymagającym przeciwnikiem i z nim wygraliśmy. Fajnie w tym spotkaniu z Magdeburgiem zagrał Tomasz Pieńko i na pewno może, może za wcześnie na jakieś po prostu pochwały, ale, ale widać, że, że z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc ten zawodnik rośnie. I dobrze, bo, bo, bo najwidoczniej ma świadomość swojego potencjału, no ale też, też wie, że żeby, żeby go urzeczywistnić, no to musi ciężko pracować. Na razie nie, nie, nie odnosiłbym się do poprzedniego sezonu i do, do tego, że, że zimą za Piotra Stokowca wygrywaliśmy, bo tamte mecze też momentami nie były wcale takie, takie dobre. Tam zmyliły nas przede wszystkim wyniki i to, że, że, że tam faktycznie wygrywaliśmy. No ale tutaj taką cenną informacją dla nas z perspektywy kanapy na ten moment, na której oglądamy te mecze transmitowane w klubowej telewizji, jest to, że w odniesieniu mecz do meczu Zagłębie poczyniło progres i nawet w tym meczu z Magdeburgiem lepiej wyglądało po tych, po tych trzech dniach niż w premierowym spotkaniu z, z Botoșani. No i też, że faktycznie ci piłkarze są zdrowi, no i na te kolejne mecze, miejmy nadzieję, również będą. szesnastego kolejny sprawdzian, tym razem z Bohemians Praga, z czeskim zespołem. No i zobaczymy, jak na tle czeskiego zespołu nasi zawodnicy się zaprezentują. Ja też myślę, że im, im, im dalej będziemy podczas tego obozu, im, im, im więcej dni będzie upływało z tego obozu, tym Trener, trenerzy będą mieli większy obraz tego, no jak, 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 jak ta jedenastka na pierwszy mecz ligowy będzie miała wyglądać. Z drugiej strony nie uważam, żeby trenerzy już na obozie pokazywali to, ten pomysł na zestawienie i żeby grali w jakimś, nie wiem, takim głównym zestawieniu i tylko tam dobierali albo częściej rotowali zawodnikami w trakcie meczu. Myślę, że dopiero, dopiero gdzieś w sparingu z Łudogorcem możemy, możemy obejrzeć przez jedną połowę, no takie, takie, takie zestawienie, które będzie najbliższe temu, które w pierwszym meczu ligowym w tym roku kalendarzowym no, się pojawi.
Tak jak powiedziałeś, pozytywnym akcentem tych spotkań z całą pewnością wydaje się być powrót czy to Jakuba Żebrowskiego, czy Dawida Kurminowskiego. Ci piłkarze od dłuższego czasu leczyli kontuzję, teraz są już zdrowi i przygotowują się do ligowego grania na wiosnę na pełnych obrotach. Tomek Pieńko tak zgoda, ale wydaje mi się, że Kacpra Bieszczada też wypada ocenić pozytywnie po tym spotkaniu, Było kilka takich interwencji bardziej wymagających jedno uderzenie Niemców w pierwszej połowie, pamiętam, zapadło mi w pamięć. Na pewno e, martwi brak bramek napastników w dalszym ciągu, bo strzeliliśmy dwa gole, na listę strzelców wpisywali się Mateusz Bartolewski i Tomek Pieńko, natomiast no, jak na razie ci nasi goleadorzy niespełnieni zawodzą, jeśli chodzi o to, z czego powinniśmy ich rozliczać. I wiadomo, że to są tylko dwa mecze, natomiast wiemy też, że Zagłębie Lubin jako priorytet na rynku transferowym trwa oczywiście obecnie okienko. Też poszukuje nowego zawodnika na pozycję numer dziewięć, bo, bo wygląda to po prostu kiepsko. Ja mocno liczę na Dawida Kurminowskiego, bo wydaje mi się, że gdyby on nie złapał tej kontuzji, zresztą e, mówił o tym też w wywiadzie ze mną, że, że wyglądało to niejednoznacznie, bo dwa dni trenował, potem znowu dwa tygodnie przerwy, dwa dni trenował, znowu dwa tygodnie przerwy na jesień, to wydaje mi się, że gdyby tego nie było, to mielibyśmy z niego pociechę, bo to jest taki piłkarz o innej charakterystyce niż chociażby Martin Doleżal. My na jesień też podkreślaliśmy to, że Zagłębie Lubin kompletnie nie wpasowuje się grą w to, jakim napastnikiem jest Martin Doleżal i podobnie ma się sytuacja z Rafałem Adamskim, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast no, gdybym ja odpowiadał za transfery Zagłębia Lubin, to właśnie również zrobiłbym wszystko, ażeby sprowadzić kogoś na tą pozycję, bo, bo może być cienko.
Z jednej strony tak, bo, bo brakuje jakości, z drugiej strony też, Filip, trzeba pamiętać to, że my, my jako kibice sobie możemy dywagować. Na koniec ktoś musi temu zawodnikowi, który przyjdzie, też zapłacić. Nie są to wirtualne pieniądze, tylko faktycznie rzeczywiste pieniądze, które w danym momencie muszą być na koncie. No i, i klub.
No tak, wejdę ci w słowo, ale tutaj mieliśmy zapewnienia ze strony włodarzy klubu, że rzeczywiście oni chcą tego transferu, więc wydaje mi się, że nie byłoby takich planów, gdyby finanse na to w tym momencie nie pozwalały.
No tak, tylko tutaj ja mam na myśli nie to, że Zagłębie nie ma pieniędzy w tym momencie na transfer napastnika. Mam bardziej na myśli to, że jednak w kadrze meczowej w tym momencie Martina Doleżala, Rafała Adamskiego, Szymona Kobusińskiego i Dawida Kurminowskiego, którzy no, de facto są napastnikami, no i też zarabiają. Ściąganie w tym momencie kolejnego piłkarza, mam nadzieję, wzmocniłoby może pierwszą jedenastkę, ale też spowodowałoby to, że liczbowo i finansowo no ta, ta kadra byłaby, byłaby trochę przytkana na tej pozycji. I pytanie teraz za sto punktów.
Czy Zagłębie Lubin jesienią miało aż tyle sytuacji, że możemy mieć aż tak dużo pretensji do samych napastników? Czy problem nie był bardziej złożony i nie wynikał z tego, że tych sytuacji e, takich dobrze wykreowanych dla napastnika było wystarczająco, żeby oni mogli strzelać gole? No bo ja bym tutaj wątpił. Ja uważam, że to, no, dywagowaliśmy na ten temat jesienią, no ale e, no, moja konkluzja była taka, że faktycznie ten cały problem był bardziej złożony i nie wynikał tylko z, z e, indolencji strzeleckiej naszych napastników, tylko po prostu no, to na, na to miało wpływ kilka czynników, między innymi kiepska gra pomocy. E, Zmierzam do tego, że jeśli faktycznie żaden z piłkarzy na rozsądnych warunkach nie opuści piłk Zagłębia Lubin w zimowym oknie transferowym, mówię o napastnikach, no to ja szczerze mówiąc dałbym szansę tym piłkarzom, którzy są i poszukał bardziej kreatywnego zawodnika albo na skrzydło, albo do środka pola, tak żeby, żeby faktycznie był nowy taki mózg, nowy impuls albo nowy taki, no, nowy, nowy element układanki do spółki z Boharem, do spółki nawet z Filipem Starzyńskim bądź Saszą Żywcem, którzy w piłkę grać potrafią i, i, i potrafią też zagrać kombinacyjnie. Być może to będzie, być może to będzie receptą. Ja też poszukałbym lewego obrońcy, chociaż z drugiej strony szacunek dla Mateusza Bartolewskiego, bo też pokazuje, że nie, nie składa broni i, i być może zawalczy o miejsce w składzie, po prostu uczciwą, ciężką pracą, no, no pokaże, że, że Guram Giorbelidze dostał miejsce za darmo i na nie w ogóle nie zasłużył. Więc no zobaczymy, co, co tutaj włodarze klubu, klubu wymyślą, no ale na tę chwilę moim zdaniem no, napastnik nie jest, nie, nie powinien być priorytetem. Przynajmniej do momentu, dopóki z kimś się nie pożegnamy. No bo też trzeba zachować po prostu proporcje, no niestety te, o tych proporcjach i finansowych, i liczbowych też trzeba pamiętać.
To znaczy mnie się wydaje, że gdyby doszło do transferu napastnika, to wówczas no, Zagłębie pożegnałoby się po prostu z którymś z tych, których ma obecnie na kontrakcie. Jeśli chodzi o transfery, to zgadzam się z tobą, że lewa obrona to jest taki chyba największy znak zapytania, jeżeli teraz się zastanawiam, gdybam nad tym składem, który mógłby wystawić Waldemar Fornalik. Tam mamy Mateusza Bartalowskiego i temu, tego Gurama Giorbelidze, który z tych informacji, które do mnie też docierały, na początku treningów i w tych sparingach, no nie zbierał dobrych recenzji od sztabu szkoleniowego, ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Musimy mieć także na uwadze, że Mateusz Grzybek, który przyszedł do Zagłębia i o którym zapewne za moment powiemy słów kilka, również może występować na lewej obronie, oprócz tego, że jest nominalnym prawym defensorem. A propos tego zawodnika, mi się wydaje, że to jest bardzo rozsądny ruch Zagłębia Lubin, jeśli chodzi o poziom sportowy. On już udowodnił, czy to w Termalice, mimo tego, że wówczas Słoniki spadły z ligi, to nie winiłbym go w największym stopniu za to, co się stało. Przeszedł do Radomiaka za trenerem Mariuszem Lewandowskim i całkiem nieźle na jesień spisywał się w barwach zespołu z Radomia. Zobaczymy, nie jest też tajemnicą, że Zagłębie czyniło starania o Alana Czerwińskiego, natomiast były piłkarz Miedziowych przedłużył kontrakt z Lechem Poznań, co definitywnie zamknęło temat jego przyjścia do klubu. Nie wiem, jakie jest zdanie twoje na temat Mateusza Grzybka, Paweł.
Troszeczkę od końca. Alana Czerwińskiego bardzo szanuję, bo to jest bardzo dobry zawodnik i też super człowiek. To jest, to jest bardzo dobry, dobry, dobry chłopak. Mimo to uważam, że dobrze się stało, że Alan został w Lechu, zapracował na nowy kontrakt, zapewne z niego jest zadowolony. Ja po prostu mam uraz do tych powrotów i tutaj <laughs> kompletnie nie chodzi o, o, o Alana Czerwińskiego, bo on jak powiedzieć, no do nas ostatecznie nie trafił drugi raz, no ale ja już jestem zmęczony tymi powrotami, tym, tym odgrzewaniem kotletów, bo to nie wychodzi, totalnie nie wyszło z trenerem, totalnie nie wyszło z, z wcześniej wspomnianymi zawodnikami, którzy do nas trafili, no po prostu nie jesteśmy z nich zadowoleni, no to aż się, aż się boję, że mogłoby też nie wyjść z Alanem Czerwińskim, którego, którego mega szanuję i, i życzę mu jak najlepiej w Lechu Poznań. Dlatego dobrze, że jest Mateusz Grzybek, cieszę się, że, że, że przyszedł do, do, do Zagłębia, bo jest to zawodnik wartościowy, taki wydaje mi się uszyty na miarę naszego klubu, czyli solidny ligowy piłkarz, który, który ma szansę jeszcze coś osiągnąć, no i czekamy tylko na to, jak będzie się prezentował na, na wiosnę. W poprzednich klubach i w Termalice, i nawet w Radomiaku jesienią, ale wcześniej w Termalice czy, czy w Tychach pokazał się z dobrej strony, teraz po prostu kwestia tego, jak, jak odnajdzie się w Lublinie.
Z niecierpliwością czekamy zatem na to, co pokaże nowy nabytek Miedziowych Mateusz Grzybek. Szansę do pokazania się zapewne będzie miał już w sparingach, bowiem szesnastego stycznia Miedziowi zmierzą się z Bohemians Praga, osiemnastego z Graficarem, dziewiętnastego natomiast z bułgarskim Łudogorcem Razgrad. O tych spotkaniach na pewno będziecie mieli okazję jeszcze posłuchać w kolejnych odcinkach podcastu M K S Talk. Ten tymczasem dobiega końca. Filip Trokielewicz, kłaniam się.
Paweł Junory, do usłyszenia.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.